Spotykamy się po dwóch dniach, po rozmowach, po masówkach, które były przeprowadzone w kopalniach. Informacje, które do mnie dotarły jako efekt tych dyskusji wewnątrz załogi Kompanii Węglowej, wskazują na to, że załoga identyfikuje się z problemami firmy i tutaj w związku z tym mam nadzieję, że to będzie sytuacja taka, że nie tylko, że uratujemy te 100 tysięcy miejsc pracy, ale myślę, że będzie to pierwszy krok do tego, żeby nastąpił dynamiczny rozwój Śląska, bo z punktu widzenia mego jako mieszkańca centralnej Polski zawsze traktowaliśmy Śląsk jako lidera gospodarki całej naszej ojczyzny. I myślę, że do tego lidera, do tego tytułu lidera właśnie Śląsk poprzez tak głęboką przemianę, jaka następuje w górnictwie, do tego liderowania Śląsk wróci. Mam taką nadzieję i wierzę właśnie, że wierzę w załogę Kompanii Węglowej. Po tych rozmowach, które miały miejsce, po powadze i poważnym traktowaniu, bardzo poważnym traktowaniu właśnie tej szansy, jaką daje Polska Grupa Górnicza, myślę, że przekonany jestem, że idziemy w dobrym kierunku i z taką nadzieją idę teraz na spotkanie. Mamy do czynienia z przedstawicielami załogi, którzy bardzo mocno dbają o interes pracowniczy i mimo że są znaczne ustępstwa związane właśnie z myślą o przyszłości, z myślą o tym, żeby firma mogła dobrze funkcjonować, to z drugiej strony jest dbanie o każdą tą cegiełkę, która jest związana z interesem pracowniczym. Także tutaj każde słowo, jak wiecie Państwo, rozmawialiśmy bardzo wiele godzin, także tu nie ma żadnego słowa w tym porozumieniu, które nie byłoby kilka razy omówione.